Oczko na zimę. Ważna rzecz. O, napowietrzenie wody i filtracja. Żeby rozkład szczątków organicznych nie zabił nam ryb. Takie nieduże oczeczko. Pastuszek elektryczny, bo czapla nam tu podjadała. Tu trochę bałaganu, który właśnie sprzątam. Tu jest filtr z beczki 200 litrów zrobiony. Przyszły rok niestety, na przyszły rok będzie do renowacji. Proszę bardzo. Gąbka, która wyłapuje największe zanieczyszczenia. A tam dalej jest keramzyt w workach, cebulakach tak zwanych. Na dole jest spust. Własnego pomysłu filtr polecam. Jak ktoś potrzebuje, to chętnie podzielę się, udzielę instrukcji. Chodzi drugi rok. Woda jest, no teraz zwiększyłem przepływ, ale generalnie woda jest w lecie kryształ. No, siedzisko leczyłem. Stefan, pokaż się. O, idzie Stefan. Stefan to jest największy karp. Około kilograma w tej chwili. Są jeszcze dwa mniejsze Stefany, ale jakoś się gdzieś pochowały. Nieśmiałe są. No. Już zamiera powoli wszystko. Chociaż lilia jeszcze próbuje kwitnąć. Na wiosnę będzie kolejny filmik. Tam jest taka ozdoba, sterownik od pastucha, termometr od, czteropunktowy termometr od pomiaru temperatury, wylotu filtra, dna, powierzchni. No taka moja zabawka. W zimę patrzę i monitoruję. Niedroga impreza, bo to jest zestaw do samodzielnego złożenia. Także można sobie coś takiego zrobić i sobie kontrolować temperaturę w zimę. No i już instalujemy tak zwany przerębel elektryczny. Zainstaluję, już będzie sobie siedział w wodzie. W razie mrozu tylko go podłączam. Jest to urządzenie firmy Oase. Dosyć znana marka, jeżeli chodzi o oczkowe tematy i automatykę oczkową. Broń Boże, nie mam tutaj żadnych ani konotacji finansowych, po prostu polecam, bo jest dobre. W zeszłym roku sprawdził się, zresztą nagram filmik w zimę, jak to chodzi. No przerębel jest utrzymywany, woda jest podgrzewana, nie zamarza. Tafla wokół tego przerębla jest wymiana gazowa i co najważniejsze, im jest trochę cieplej.
Dobra. To dzięki. Przerębel już w wodzie. Na razie nie podłączony. Jest na stand-by'u. Będzie potrzeba, to go się podłączy do gniazda tam pod tym wiaderkiem takim super estetycznym, no ale co zrobić? Coś wymyślę, jakiś, nie wiem, tą skrzyneczkę może powiększę i tam to wszystko zamontuję, przeniosę w przyszłym roku. Na razie nie miałem pomysłu, ani czasu, ani zdrowia. On tutaj najlepiej funkcjonuje, ten przerębel, bo woda jest najgłębsza, najlepsze jest przenikanie i cyrkulacja, nazwijmy to grawitacyjna, czyli ciepła woda wymusza obieg, zimna idzie na dół, ciepła idzie do góry i to się tak schładza i cyrkuluje. O, a tutaj mamy cały czas napowietrzanie, to jest 75 rura PCV kanalizacyjna, normalna, i ona odbiera wodę z tego filtra beczkowego, który pokazywałem wcześniej. Także tutaj bardzo intensywne napowietrzanie. No i tu jest wylot, pompa, która zaciąga, jest mniej więcej o tutaj na dnie, w najgłębszym miejscu, także pełna cyrkulacja. No i powoli one już idą spać. Bardzo niechętnie pobierają pokarm. Woda, jak patrzyłem, jest już poniżej 10 stopni. O, rybki niestety poniżej 10 stopni już niechętnie ten pokarm pobierają. One już wchodzą w stan anabiozy, snu zimowego. O, tutaj mamy termometr, także 10 stopni to jest temperatura przy powierzchni, około 7 jest na dnie. Także to jest ten czas, kiedy one już idą spać. Jeszcze trochę sobie tutaj pobrykają i będą już spać. Jakieś takie dziwne plamy mi się na powierzchni porobiły. Śmieję się, że ropopochodna, ale skąd by przecież tutaj nic takiego nie ma. O, Stefan w pełnej krasie. Zauważyłem, że karpie zakopują się w mule na zimę, natomiast karasiom nie przeszkadza zimna woda, one jakoś tak bardziej są wytrzymałe. Natomiast karpie zakopują się w mule, jest im wtedy cieplej chyba. Ale przeżywają, to jest któryś rok są u mnie i się wcale nie gniewają. Nie widzę jeszcze jednego karpika, on pewnie gdzieś tam się pewnie schował.
No i tu taka dziczyzna. Oczko zaczęło się od tego kawałka i tak rosło, rosło, rosło. Rosło i nam urosło, a jeszcze mam chęć je powiększyć.